Cześć. To moje 900-litrowe akwarium. I mam dzisiaj chytry plan dokonać dużych zmian. Akwarium wygląda tragicznie. Zbiera się dużo jakiegoś takiego syfu. Ja mam problemy z wodą, bo mam wodę ze studni. Ta woda jest nie dość, że jest bardzo miękka. Praktycznie testy nie wykrywają twardości i przez to roślinki rosną mi słabo. Ja nie nawożę, nie chcę mi się nawozić. Nawet nie mam do tego głowy zupełnie. I jeszcze dodatkowo ta woda powoduje wzrost glonów, wzrost właśnie jakichś takich dziwnych cyjanobakterii, jakichś cudów. <laughs> Różne fazy przechodzi to akwarium, bo zależy, co rolnik wyleje na pole. I mam pomysł, że spróbuję zrobić wodę twardszą. Tu pH mi spada do gdzieś 6,3, 6,4. Twardość niewykrywalna, tak jak mówiłem przed chwilą. Więc jest to trochę bzdura. I zobaczymy. Usunę dzisiaj te kamienie, które są dość ładne. No są dość duże. To może nie wygląda na duże, ale to akwarium ma 900 litrów, w związku z tym tak samo ten kamień i tutaj tą grupkę kamieni. I zastąpię to takimi wapiennymi skałkami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeśli będzie wyglądało ładnie, to się pochwalę, jeśli nie, to nie. Natomiast na pewno dzisiaj zniszczę to akwarium. No i tyle. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Pozdrawiam.